To witamy serdecznie na ostatniej w tym sezonie piłkarskim konferencji prasowej. <clears throat> Jako pierwsze pozwólcie Państwo, że pogratuluję trenerowi Jarosławowi Araszkiewiczowi za awans do pierwszej ligi i życzę dalszych sukcesów. Gratuluję również trenerowi Dariuszowi Wójtowiczowi za bardzo dobrą postawę drużyny, grę otwartą, pełną wigoru, no i prowadzenie długi czas. I także mecz spełnił oczekiwania i jako pierwszego proszę trenera Jarosława Araszkiewicza o ocenę dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry, witam serdecznie. Przede wszystkim e, Olimpia jest w pierwszej lidze, cieszę się bardzo z tego. Jest to przede wszystkim zasługa zawodników, działaczy, którzy dali mi szansę, kibiców, którzy byli wytrwali i mojego sztabu szkoleniowego. Następna sprawa, no może ten mecz dzisiaj nie wyglądał tak, jakby sobie kibice życzyli, że przyjeżdża, jak powiedzieć, zespół, który chce awansować i zespół, który jest w strefie spadkowej. No, było widać zdenerwowanie w szeregach mojego zespołu. Może nie było zbyt du- dużych sytua- dużo sytuacji, ale po, po, po wyrównanej bramce mieliśmy jedną czy dwie, także szkoda, ale jakby to powiedzieć, wynik remisowy cieszy mnie bardzo. I taka może na końcu, że na, z dniem dzisiejszym, ja był to mój ostatni mecz w roli trenera Olimpii Elbląg, rezygnuję z funkcji trenera. A jeśli chodzi dlaczego, to już to z prezesem po prostu dogadamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo trenerowi Araszkiewiczowi, a więc dziękuję i gratuluję udanego finiszu.
Dziękuję.
Zakończył się awansem do ligi i proszę trenera Dariusza Wójtowicza o ocenę dzisiejszego występu i podsumowanie takiej krótkiej puszczy za wiosnę w drugiej lidze.
Myślę, że <clears throat> zaraz po meczu na gorąco to nie ma co podsumowywać całego sezonu, natomiast przyłączam się do gratulacji tutaj, który Wojtek przekazał Jarkowi jako trenerowi awansu. Szkoda, że dalej tego nie będzie kontynuował, bo to, to tro, trochę tak dziwne, no ale to już jest Jarka sprawa. Poza tym klubowi oczywiście Olimpii Elbląg gratulacje za awans. Myślę, że o awansie decyduje całe, cała runda czy cały sezon, nie tylko jeden mecz, bo patrząc oczywiście przez pryzmat dzisiejszego meczu, to e, można by było się zdziwić, tak? Gdzie zespół jest, który ma awansować, jak grał, a jak zespół ten, który spadł. E, podobnie zresztą była sytuacja w Świcie Nowy Dwór. E, no ale tak jak mówię, suma wszystkich meczy i tutaj na pewno zasłużony, zasłużony awans. E, widziałem <laughs> e, niesamowite zainteresowanie w Elblągu piłką nożną, tam chyba ze cztery tysiące ludzi przychodzi, to coś niesamowitego, dlatego to warto, że taki zespół awansuje, a nie na przykład chyba Świt Nowy Dwór, chociaż nie życzałem tego, żeby ten, ale takie ośrodki, w których, w których jest tyle kibiców i takie zainteresowanie, to fajnie, że wchodzą. No ja przede wszystkim oczywiście chciałem podziękować zawodnikom za sezon, który, który tutaj dograliśmy, podziękować również za ten dzisiejszy mecz, bo włożyli bardzo dużo sił i, i ambicji w ten mecz, pokazali, wydaje mi się, ciekawą piłkę, może ciekawą, no na tle, mówię, lidera i, i na tle drużyny, która wchodzi, to na pewno nie zaprezentowaliśmy się źle. Szkoda, bo mieliśmy przy stanie jeden zero sytuację sam na sam, Szwajdycha, by to trafione było na dwa zero, to przypuszczam, że mimo tego, że graliśmy w dziesiątkę, byśmy to dowieźli. No cóż, wypada tylko powiedzieć, że spadamy najprawdopodobniej, jeżeli się nic nie wydarzy takiego, <laughs> które by było dla nas nie, nieprawdopodobnym szczęściem, mam tu na myśli oczywiście jakiś brak licencji innych klubów, to spadamy do trzeciej ligi, ale myślę, że postaramy się zbudować taki zespół, aby rozegrać kolejną rundę i, i sezon na miarę oczekiwań i klubu, i tej społeczności tutaj i, i chcieć powalczyć o z powrotem awans do, do drugiej ligi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerowi Dariuszowi Wójtowiczowi i proszę bardzo o pytania do obu trenerów.
Ja mam pytanie do trenera Wójtowicza. Yy, wiadomo już, że Michał Świstak odchodzi z Puszczy. Jeśli chodzi o budowę drużyny na kolejny sezon. Ktoś jeszcze?
A skąd pan, skąd pan wie, że Michał Świstak odchodzi? Bo ja nie wiem.
Z nieoficjalnych źródeł.
Rozumiem. Z nieoficjalnych źródeł. No
Ktoś jeszcze panu zadeklarował? Czy ktoś w ogóle w takim razie ktoś pierwszy?
nie, jesteśmy generalnie po rozmowach ze wszystkimi zawodnikami, wszyscy deklarują chęć zostania, natomiast e, czy wszyscy zostaną, to dopiero po analizie, nie mamy za dużo czasu, ale ta analiza będzie rzeczowa, krótka, ale rzeczowa i, i części zawodnikom podziękujemy, części zaproponujemy pozostanie. Mówię, zostaną ci, którzy będą gwarantować odpowiedni poziom, aby móc w przyszłym sezonie grać dobrą piłkę.
Proszę bardzo, czy są pytania? To jeszcze raz
Jarek.
Dzięki, Dariusz. Trzymaj się, połamanie.
serdecznie gratulacje dla, dla, dla pana Jarka i, i sukcesów, gdzie ma być, gdziekolwiek w klubie.
Dziękuję bardzo.
Ty, ale, są, ale podobno gdybyście nawet przegrali, to też wchodzicie.
Ja lubię. Tak, bo Okocim przegrał dwa zero, tak?
No właśnie.
No.
I także
Ale jak żeśmy
Ale lepiej smakuje ta.